Cześć, pokażę Ci, jak wykonać spódniczkę dla Barbie. Tutaj widzicie cały komplecik i na ten cały komplet znajdziecie poradniki na moim kanale. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij ten film tak, aby więcej osób mogło skorzystać z mojego poradnika. Mnie się ten komplet bardzo podoba. Jeśli Tobie również, zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczynamy. Tak wygląda spódnica. Zapinana jest na dwa guziki. Możesz spódniczkę wykonać krótszą, możesz wykonać dłuższą, tak jak lubi Twoja Barbie. sto gram, pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, szydełko półtora milimetra. Zaczynamy od pętelki, czterech oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Narzut. Wykonamy słupek tutaj na tym pierwszym oczku łańcuszka. Przez dwie i przez dwie. To jest motyw. Trzy oczka łańcuszka. Narzut. Przeciągamy przez te dwie nitki, tak jak do pikotka. Przez dwie i przez dwie. Trzy oczka łańcuszka. Narzut. Przeciągamy przez te dwie nitki i wykonujemy po prostu słupek. Tych motywów wykonam dwanaście. Ale uwaga, moja Barbie jest krągła. Jeśli potrzebujesz, wykonaj tych motywów mniej. Pięć oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Odwracamy robótkę. Tutaj na tym motywie wykonamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Na każdym motywie tutaj trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. I jeszcze raz. Chwytamy tutaj słupek pierwszy, słupek drugi i słupek trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu. Mamy trzydzieści sześć słupków, nie licząc tych pięciu oczek łańcuszka, bo te pięć oczek łańcuszka jest potrzebne nam do zapięcia guzika. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy. Wykonamy słupek nad kolejnym słupkiem. Zobaczcie, ten jest pierwszy. Drugi słupek nad drugim słupkiem. Mamy dwa. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. I jeszcze raz słupek nad słupkiem. I kolejny. Słupek nad słupkiem. Mamy sześć słupków. A teraz wykonamy jeden słupek dodatkowy tutaj pomiędzy słupkami. Słupek. Następnie sześć razy słupek nad słupkiem. Słupek nad słupkiem pierwszy, słupek nad słupkiem drugi, słupek nad słupkiem trzeci, słupek nad słupkiem czwarty, słupek nad słupkiem piąty i słupek nad słupkiem szósty. Sześć słupków. Tutaj jeden słupek dodatkowy. Wkłuwamy szydełko pomiędzy słupki. Wykonujemy słupek. I dalej sześć razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć słupków.
Jeden słupek dodatkowy pomiędzy tymi słupkami z poprzedniego rzędu. Słupek. Następnie sześć razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć słupków. Jeden słupek dodatkowy tutaj pomiędzy słupkami z poprzedniego rzędu. Słupek. I jeszcze raz. Sześć razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć słupków. Jeden słupek dodatkowy tutaj pomiędzy tymi słupkami. Wykonujemy słupek. I na końcu rzędu sześć razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. I tak to wygląda. Mamy w rzędzie czterdzieści jeden słupków. Pięć oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. To jest drugi łańcuszek na guzik. Sześć razy słupek nad słupkiem. I wkłuwamy szydełko tutaj w ten pierwszy słupek. Mamy jeden słupek nad słupkiem, drugi słupek nad słupkiem, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A teraz tutaj na tym jednym dodatkowym słupku z poprzedniego rzędu dwa słupki. Pierwszy i drugi na tym samym słupku. Mamy dwa słupki na jednym. Sześć razy słupek nad słupkiem.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć razy słupek nad słupkiem. Na tym słupku dodatkowym z poprzedniego rzędu dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Pracujemy tak do końca rzędu. Tutaj na końcu rzędu te trzy oczka łańcuszka to też jest słupek. Wkłuwamy w to trzecie oczko, przeciągamy słupek. Mamy czterdzieści sześć słupków. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy. Wykonamy siedem razy słupek nad słupkiem. Ten jest pierwszy, a więc wkłuwamy szydełko w ten drugi słupek. Powstaje słupek, mamy dwa. Słupek nad słupkiem trzeci, słupek nad słupkiem czwarty, słupek nad słupkiem piąty, słupek nad słupkiem szósty i słupek nad słupkiem siódmy. Siedem słupków. Tutaj mamy te dwa słupki dodatkowe i pomiędzy nimi wykonujemy słupek. A od tego miejsca wykonamy osiem razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy słupek. Osiem słupków. A tutaj zobaczcie, tu są te dwa słupki na jednym i tutaj pomiędzy tymi słupkami jeden słupek dodatkowy. Dalej osiem razy słupek nad słupkiem.
Pracujemy tak do końca rzędu. Mamy osiem słupków. Tutaj pomiędzy tymi słupkami jeden słupek dodatkowy. A na końcu rzędu, tak jak na początku, mamy siedem razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Mamy w rzędzie pięćdziesiąt jeden słupków. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Słupek nad kolejnym słupkiem. Ten jest pierwszy. Słupek na tym drugim słupku. Mamy dwa. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy trzy. Słupek nad słupkiem. Cztery. I tak dalej. W tym rzędzie nie dodajemy żadnych słupków. Tutaj na końcu rzędu te trzy oczka łańcuszka to też jest słupek. Nie zapominajmy. Wkłuwamy w trzecie oczko słupek. Mamy pięćdziesiąt jeden słupków. Zamykamy robótkę w okrążenie. Wkłuwamy tutaj w to trzecie oczko łańcuszka w tym miejscu. Przeciągamy oczko ścisłe. Będziemy pracować w okrążeniach. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. Jeszcze raz słupek nad słupkiem. W tym okrążeniu nie będziemy dodawać żadnych słupków. Pracujemy tak całe okrążenie. I tych okrążeń wykonaj kilka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Policzymy tutaj od miejsca połączenia robótki w okrążenia. Ja mam siedem okrążeń. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Ta spódniczka będzie krótsza.
Tutaj mam tych okrążeń dziewięć. Od miejsca połączenia. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte. Jak widzicie, zostało nam ostatnie okrążenie ozdobne. Oczko łańcuszka, półsłupek pomiędzy słupkami. Trzy oczka łańcuszka. I jeszcze tutaj, w tym samym miejscu, trzy słupki. Pracujemy pomiędzy słupkami. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw. Trzy słupki omijamy. Wkłuwamy szydełko pomiędzy słupkami tutaj i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Trzy słupki tutaj w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy słupki omijamy, wkłuwamy szydełko pomiędzy słupki. Tutaj półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, trzy słupki omijamy, wkłuwamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia, oczko ścisłe, oczko łańcuszka, odcinamy nitki i chowamy. Przyszyję guziki tutaj w tych miejscach. Oczywiście dopasuj to do swojej Barbie, czy dalej, czy bliżej. Możesz takie spódniczki wykonać w różnych kolorach, w różnych długościach. Będzie co w Barbie przebierać. Ta spódniczka jest krótsza, ale jest wykonana tak samo. Ma po prostu mniej okrążeń. Ja zapinam spódniczkę z boku, ale możesz z tyłu, możesz z przodu, jak Tobie wygodniej. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!